Elo, elo. Elo, elo. Przez sól potrzebna nam jest.
Wziąłeś termometr?
Świeczka.
Halo, halo.
Halo, halo. Sól i świeczka.
O, słychać.
Sól i świeczka potrzebna nam jest.
Świeczkę mamy, sól mamy, zapalniczkę. Nie mamy?
Termometr wziąłeś? No to termometru nie mam potrzebne.
Nie, ja nie mam termometru.
Nie mam termometru.
No to musimy, zróbmy to, co chociaż jest i już dajmy sobie spokój z duchem najwyżej.
A zapalniczkę wziąłeś?
No właśnie, ja nie wziąłem zapalniczki, nie widzę.
Ubogo mamy niestety.
No to nie zrobimy, no to nie zrobimy, bo nie dodałem rzeczy.
Nie zrobimy, patrz, idziemy. Otwieraj to wrota. A jak się nazywa?
Idę. Kate.
Hey, you're fucking slut.
Chodź, robię zdjęcie. Elegancko.
Katie. Show me your pussy. Katie.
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 Come on, bitch.
Katie.
Where are you, Katie?
Don't wanna play with us? Play with your pussy, Katie.
Tu nie ma fioletowo. Nie ma zielono.
Katie. Jaki ultrafiolet ogarnięty masz.
Katie.
Jakieś kości jeszcze nie. Jakieś ślady.
Gdzie masz pikanie? Gdzie pikanie jest?
Come on, Katie.
W którym pokoju? W tym pokoju? Tak?
U Thompsona. Kradziony komputer.
To tutaj musi być dziś.
Dwie kropki były. Katie. Where are you, Katie?
Katie, show your...
Katie, Katie, watch yourself. Watch yourself.
Katie, come on, bitch.
Chyba nie ma nigdzie śladów, mi się wydaje.
Kate. A chciałem powiedzieć, co tak szumi. Kate, come on. Kill me, Kate.
Okej.
A w ogóle macie kogoś gdzieś, czy nie macie nigdzie gości?
Klap, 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 klap,
Mam już jedną.
Zrobię zdjęcie?
klap.
Ta.
Mam voodoo. Mam
Co on ma?
Gdzie?
Co ty masz?
voodoo laleczkę mam, panowie.
Ale gdzie?
No tu u mnie.
Tu.
Ale gdzie?
<laughs>
Boże, co za nóż. Idę. Gdzie jest?
Tu.
Dobra, zdjęcie. Pstryk. Zajeby.
Ja w rękę.
Nie można jej wziąć. No dobra.
Ty, mogę wciskać ten, jej pomału. No ale ona wyjdzie wtedy, więc musisz spierdalać.
Nic tu nie widzę. Czekaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Drugą szpilkę wbiłem. Trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą.
Co się dzieje? Co się dzieje?
4 jest! Dobra,
<laughs> Zajebała go!
Czemu go zajebało? Co się stało?
To jest te, jak się nazywa?
Jak coś, nie wiem, czy słyszeliście, ale 4 kropki krzykłem.
<laughs> O kurwa. Kurwa, dziwka jebana.
Drzwi zamknięte, drzwi zamknęły się. No naprawdę? Ej, no co wy? Czemu wy giniecie? No naprawdę? Katie, mojej kompanii. Katie.
Ajsi, uciekaj!
Fuck. Jezu, mnie wystraszyłeś. Uff. Ja nic nie wiem, kurde no. Zdjęcie wziąłem. Kurwa, nie mam aparatu chyba. Co jest, kurwa?
Uciekaj, będzie siano za zdjęcia.
Dobra, może tak. Niech będzie. Niech będzie. Dobra, zaryzykujemy. Dowody. Poziomego piątu nie było, poziomu piątego mroźnych temperatur powiedzmy, że nie było. Tego nie. Dobra, zaznaczamy. Pod Grace zakładam. Na ryzyko. Run! Hy?
Chociaż za zdjęcia weszło.
No.
Ale ubezpieczenie 37 zł dostałem.
A ja 17
Dolców.
No właśnie, a ja nie dostałem, bo mi się wydaje, że jak jeden przetrwał, to dzięki temu właśnie kasa, bo gdybym ja zginął, pewnie by nie było prawdopodobnie ubezpieczenia.
dostałem.
<laughs> Ale